Dziś porozmawiamy o kurkumie, produkcie, który w kręgach entuzjastów zdrowego stylu życia stał się niezwykle popularny i zyskał miano superfood. Czy na temat kurkumy nie słyszeli Państwo już tylu różnych opinii, że aż kręci się w głowie? Jedni mówią, że trzeba ją jeść na czczo, bo wtedy najlepiej się wchłania. Zaraz potem ktoś inny oponuje, twierdząc, że spożywanie jej na pusty żołądek jest dla niego najbardziej szkodliwe. Jedni twierdzą, że aby była skuteczna, należy ją łączyć z czarnym pieprzem i olejem, ale inni uważają to za bzdurę i mówią, że najwygodniej jest po prostu zalać ją wodą i wypić. Niektórzy wychwalają ją jako cudowny lek na wszelkie dolegliwości, a za chwilę w wiadomościach widzą Państwo ostrzeżenie o kimś, kto przez nierozsądne stosowanie kurkumy trafił do szpitala. Tych informacji jest tak wiele, są tak chaotyczne i wzajemnie sprzeczne, że komu tu wierzyć? Czy ta mała żółta przyprawa to anioł czy demon? Ciała osób w średnim i starszym wieku nie są już tak odporne na eksperymenty. Chcemy zadbać o zdrowie, ale boimy się, że przez nieuwagę możemy sobie zaszkodzić. Jeśli Państwo mają podobne wątpliwości, to dzisiejszy materiał jest przewodnikiem stworzonym specjalnie dla Was, aby rozwiać wszelkie niejasności. Nie będziemy mówić ogólnikami i unikać odpowiedzi. Zrobimy jedną konkretną rzecz. W najbardziej przystępny i naukowy sposób wyjaśnimy raz na zawsze wszystkie fakty i mity dotyczące kurkumy. Po obejrzeniu tego filmu dowiedzą się Państwo dokładnie, jakie jest pięć prawdziwych korzyści płynących ze stosowania kurkumy. Poznamy trzy najczęstsze błędy w jej spożywaniu, które sprawiają, że marnujecie pieniądze, a nawet szkodzicie swojemu zdrowiu. Wskażemy również pięć grup osób, którym lekarze kategorycznie i bezwzględnie odradzają sięganie po kurkumę. Prosimy o cierpliwe obejrzenie materiału do końca. Zanim przejdziemy do tematu głównego, jeśli troszczą się Państwo o zdrowie swoje i swoich bliskich, prosimy o kliknięcie przycisku subskrypcji poniżej i włączenie powiadomień. Dzięki temu nie przegapią Państwo przyszłych e, praktycznych informacji na temat e, zdrowia. Dzielimy się tutaj prawdami o zdrowiu, o których media głównego nurtu rzadko mówią wprost. Jeśli podoba się Państwu treść, którą udostępniamy, prosimy o wpisanie jeden w komentarzach. To dla nas najcieplejsze wsparcie w dalszym tworzeniu. Zachęcamy również do dzielenia się swoimi spostrzeżeniami i doświadczeniami w sekcji komentarzy poniżej. E, zacznijmy od kilku alarmujących danych opublikowanych przez autorytatywne instytucje. Badania Światowej Organizacji Zdrowia W H O wykazały, że w organizmach trzech czwartych dorosłych na świecie po cichu kryje się niewidzialny wróg, przewlekły stan zapalny. Proszę nie lekceważyć tych słów.
Działa on jak termity w domu, dzień po dniu niszcząc Państwa zdrowie. To on stoi za zapaleniem stawów, nadciśnieniem, chorobami serca, a nawet nowotworami. E, okazuje się, że kurkumina, najcenniejszy składnik e, kurkumy, jest w stanie obniżyć e, wskaźniki stanu zapalnego w organizmie. To nie są opowieści znachorów, ale fakty udokumentowane w międzynarodowych raportach badawczych. Słynny Uniwersytet Harvarda w U S A również opublikował raport, w którym stwierdzono, że jeśli osoby w średnim i starszym wieku będą codziennie prawidłowo suplementować pięćset miligramów kurkuminy, ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, których tak bardzo się obawiamy, może spaść o prawie jedną trzecią, dwadzieścia osiem procent. Jednak najbardziej tragikomiczne jest to, że jedno z badań przeprowadzonych w Azji wykazało, że ponad połowa ludzi błędnie uważa, iż kurkuma to to samo co imbir, którego używamy w kuchni do usuwania nieprzyjemnych zapachów i poprawy smaku. To ogromne nieporozumienie. Muszę z całą odpowiedzialnością Państwu powiedzieć, że chociaż są ze sobą spokrewnione i wyglądają podobnie, to pod względem składników aktywnych i wartości odżywczych różnią się co najmniej dziesięciokrotnie. Jaką zatem e, cudowną moc kryje kurkuma stojącą za tymi imponującymi danymi? Proszę się nie spieszyć, e, odkryjemy to krok po kroku. Pięć naukowo udowodnionych korzyści płynących ze stosowania kurkumy. Korzyść pierwsza. Zwalczanie stanów zapalnych, smar dla stawów i generalne porządki dla organizmu. Czego najbardziej obawiają się ludzie w starszym wieku? Niczego innego jak uporczywego bólu. Wstają Państwo rano, a kolana są sztywne, jakby zardzewiały i trzeba je powoli rozruszać, zanim odważą się Państwo stanąć na nogi. W pochmurne, deszczowe dni ból pleców i lędźwi pojawia się z precyzją prognozy pogody. Ramiona i nadgarstki również od czasu do czasu dają o sobie znać. Prawdziwym winowajcą jest tu wspomniany wcześniej przewlekły stan zapalny. Można wyobrazić sobie nasz organizm jako precyzyjnie zbudowany drewniany dom, a przełącznik stanu zapalnego jest jak urwis z zapalniczką w ręku, który ciągle próbuje coś podpalić tu trochę, tam trochę. Gdy tylko zostanie aktywowany w domu naszego ciała, zaczyna się dymić i pojawiają się ogniska zapalne. Wtedy pojawiają się problemy takie jak zapalenie stawów, bóle mięśni czy problemy skórne. Kurkumina zawarta w kurkumie jest jak najwyższej klasy strażak i to z nawigacją G P S. Potrafi precyzyjnie zlokalizować tego urwisa, wyrwać mu z ręki zapalniczkę i natychmiast go uspokoić, aby przestał sprawiać kłopoty. Bardzo rygorystyczne badanie kliniczne wykazało, że grupa pacjentów od lat cierpiących na zapalenie stawów po ośmiu tygodniach regularnego przyjmowania suplementów z kurkumą Odczuła średnio o połowę, pięćdziesiąt procent mniejszy ból. Proszę sobie wyobrazić, jak wielką ulgę może to przynieść starszym osobom, które z powodu bólu stawów nie mogą spać ani chodzić. Czy taka poprawa nie oznaczałaby, że znów mogliby spacerować po parku, bez problemu podnosić wnuki? To ogromna poprawa jakości życia, to prawdziwy ratunek i super smar dla stawów. E, korzyść druga, profilaktyka nowotworowa. Słowo rak to jedno z najcięższych i najmniej chcianych słów w naszym słowniku. E, komórki nowotworowe są tak straszne i trudne do pokonania, ponieważ zachowują się jak banda szalonych rabusiów, mnożą się i rozprzestrzeniają w niekontrolowany sposób, zabierając zdrowym komórkom przestrzeń i składniki odżywcze. Aby się rozrastać, muszą najpierw budować sieć nowych naczyń krwionośnych, które dostarczają i zaopatrzenie, i amunicję. Bez dostaw pożywienia komórki rakowe są jak garstka piasku, niezdolne do wywołania burzy. Tutaj kurkumina odgrywa rolę niezwykle inteligentnego eksperta od dywersji logistycznej. Potrafi ona hamować wzrost nowych naczyń krwionośnych, które próbują dostarczyć zaopatrzenie komórkom nowotworowym. To tak, jakby stawiała blokady drogowe i wysadzała y, mosty na liniach zaopatrzeniowych wroga. Czy armia bez dostaw jest w stanie walczyć? Podobnie komórki rakowe, odcięte od składników odżywczych, tracą zdolność do szaleńczego namnażania się i stają się mniej agresywne. Liczne badania naukowe wielokrotnie potwierdziły, że regularne suplementowanie kurkuminy przynosi realne korzyści w profilaktyce kilku rodzajów nowotworów o wysokiej zachorowalności w wielu krajach, takich jak rak piersi czy rak jelita grubego. Oczywiście musimy mieć świadomość, że chodzi tu głównie o e, profilaktykę, o budowanie solidnej tarczy i zapory ogniowej dla naszych zdrowych komórek. Nie oznacza to, że kurkuma może zastąpić konwencjonalne leczenie, takie jak radioterapia czy chemioterapia. Tego absolutnie nie wolno mylić. Korzyść trzecia: ochrona mózgu i poprawa pamięci. Wraz z wiekiem wiele starszych osób zaczyna doświadczać takich problemów. Właśnie odłożyli Państwo klucze, a po chwili nie pamiętają gdzie. Słowo jest na końcu języka, ale nie mogą sobie przypomnieć, jak ono brzmi. Wchodzą do pokoju i zapominają, po co tam przyszli. To są sygnały, że nasz mózg zaczyna się starzeć. Wszyscy boimy się, że pewnego dnia staniemy się naprawdę otępiali, co w medycynie nazywa się chorobą Alzheimera.
Naukowcy odkryli, że gdy w naszym mózgu gromadzi się zbyt dużo śmieci w postaci białka zwanego beta-amyloidem, powoli tworzą się lepkie blaszki, które blokują i oplatają nasze komórki nerwowe, uniemożliwiając im prawidłowe funkcjonowanie. To tak jakby w rurach wodociągowych używanych przez dziesiątki lat osadził się gruby kamień. Przepływ wody staje się coraz słabszy, aż w końcu rura całkowicie się zatyka. Ostatecznym rezultatem jest poważne pogorszenie pamięci i zaburzenia funkcji poznawczych. W tej sytuacji kurkumina wciela się w rolę niestrudzonego sprzątacza mózgu. Posiada ona wyjątkową zdolność do przekraczania bariery krew-mózg i docierania w głąb mózgu, gdzie pomaga identyfikować i usuwać te szkodliwe odpady i blaszki. Dzięki temu połączenia między komórkami nerwowymi znów stają się płynne, co spowalnia lub zatrzymuje postęp demencji. Czyż to nie jest ochrona dla naszego najcenniejszego organu, strażnik naszych cennych wspomnień, który pozwala nam do późnej starości prowadzić klarowne rozmowy z rodziną i przyjaciółmi? Korzyść czwarta: wspomaganie kontroli poziomu cukru we krwi. Potężny nowy sojusznik dla diabetyków. Dla osób z problemami z poziomem cukru we krwi codzienne życie jest jak chodzenie po linie. Zjedzą trochę więcej, boją się gwałtownego wzrostu cukru, zjedzą trochę mniej, obawiają się hipoglikemii. To wyczerpująca i długotrwała walka. Kurkumina może stać się Państwa potężnym sojusznikiem w tej walce. Potrafi ona bardzo skutecznie zwiększać wrażliwość naszych komórek na insulinę. Pozwolę sobie na porównanie, które wszystko wyjaśni. Miliardy komórek naszego ciała są jak małe pokoje z zamkniętymi na klucz drzwiami. Cukier we krwi to paczki z energią czekające na zewnątrz. Insulina jest jedynym kluczem, który może otworzyć te drzwi. W przypadku cukrzycy zamek w drzwiach często rdzewieje i staje się mniej czuły. Klucz włożony do zamka nie otwiera drzwi, co powoduje, że ogromne ilości paczek z energią cukru gromadzą się na zewnątrz, w naczyniach krwionośnych, prowadząc do wysokiego poziomu cukru we krwi. Działanie kurkuminy przypomina działanie wysokowydajnego środka odrdzewiającego i smarującego. Pomaga ona wyczyścić i naprawić zardzewiały zamek, dzięki czemu insulina klucz może ponownie otworzyć drzwi, cukier może wtedy sprawnie dostać się do komórek i zostać wykorzystany przez organizm. Badania wykazały, że u pacjentów w stanie przedcukrzycowym po suplementacji kurkuminy poziom cukru na czczo spadł średnio o dwadzieścia procent. Jest to bez wątpienia naturalna, łagodna i bezpieczna metoda wspomagająca. Jednak, drodzy Państwo, muszę podkreślić, że Kurkumina może być jedynie sojusznikiem wspomagającym, absolutnie nie może zastąpić leków przeciwcukrzycowych, które Państwo przyjmują. To nie jest główne wojsko. Jeśli chcą Państwo spróbować, absolutnie konieczna jest wcześniejsza konsultacja z lekarzem prowadzącym i uzyskanie jego zgody. Korzyść piąta. Zwalczanie depresji i przywracanie dobrego nastroju. Wielu seniorów po przejściu na emeryturę nagle zwalnia tempo życia i czasami odczuwa pustkę, brak energii do działania, przygnębienie, a nawet niewyjaśnioną irytację i objawy depresyjne. Kurkumina również w tej dziedzinie może zabłysnąć, działając jak masażysta duszy. Potrafi ona znacząco stymulować produkcję w mózgu substancji zwanej neurotroficznym czynnikiem pochodzenia mózgowego B D N F. Nazwa brzmi skomplikowanie, ale można ją sobie wyobrazić jako wysokiej jakości odżywkę dla mózgu lub nawóz szczęścia. Taki nawóz odżywia nasze komórki nerwowe, sprawiając, że stają się zdrowsze i silniejsze, a także wspomaga połączenia między neuronami i ich regenerację. Niektóre badania z zaskoczeniem wykazały, że skuteczność kurkuminy w zwalczaniu objawów depresji jest porównywalna do niektórych powszechnie stosowanych leków na receptę, takich jak Prozac. Dla osób, które nie chcą długotrwale polegać na lekach lub obawiają się ich skutków ubocznych i szukają naturalnego, łagodnego sposobu na poprawę nastroju, jest to wspaniała wiadomość. Działa jak ciepły promień słońca, który pomaga rozproszyć chmury w naszych sercach. Słysząc to wszystko, czy yy, nie mają Państwo wrażenia, że kurkuma to dar niebios, wszechstronny wojownik i nie mogą się doczekać, by pobiec do apteki lub zamówić przez internet dwa duże słoiki? Drodzy Państwo, proszę na chwilę wcisnąć hamulec. Chociaż y, korzyści płynące z kurkumy są liczne, to jeśli jest spożywana nieprawidłowo, cały wysiłek pójdzie na marne. Co więcej, e, dobre intencje mogą przynieść szkodę organizmowi. Poniższe trzy najszerzej rozpowszechnione i najbardziej szkodliwe błędy muszą Państwo zapamiętać. Trzy śmiertelne pułapki w stosowaniu kurkumy. Pułapka pierwsza: zalewanie proszku kurkumy wrzątkiem i picie. Błąd to marnowanie pieniędzy. Wiele osób dla wygody lub wierząc w nieprofesjonalne porady po prostu bierze łyżeczkę kurkumy w proszku, zalewa wrzątkiem i wypija, myśląc, że w ten sposób wchłonie wszystkie składniki odżywcze. Muszę dziś Państwu powiedzieć brutalną prawdę. W ten sposób Państwa organizm przyswoi mniej niż jeden procent kurkuminy. Co to oznacza?
To tak, jakbyście kupili coś, co miało być złotem, a po sprawdzeniu okazało się, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent to mosiądz, a tylko jeden procent to prawdziwe złoto. Czy to nie strata? To płacenie podatku od naiwności i marnowanie pieniędzy. Co więc należy zrobić? Sekret jest niezwykle prosty, niczym magiczna sztuczka. Wystarczy y, y, dodać dwie rzeczy, które wszyscy mamy w kuchni: szczyptę czarnego pieprzu i kilka kropel oleju jadalnego. Czarny pieprz zawiera cudowny składnik zwany piperyną. Działa ona jak wszechmocny ochroniarz, który tymczasowo usypia enzymy w wątrobie odpowiedzialne za rozkładanie kurkuminy. Dzięki temu wątroba nie metabolizuje jej zbyt szybko, a kurkumina może dłużej pozostać w organizmie, patrolując go i wykonując swoją pracę. Sama kurkumina jest rozpuszczalna w tłuszczach, co oznacza, że nie rozpuszcza się w wodzie, ale uwielbia towarzystwo oleju. Dodanie odrobiny oleju nad pad, oliwy z oliwek, oleju lnianego czy kokosowego pomaga jej lepiej się rozpuścić i niczym na szybkiej łodzi zostać sprawnie wchłoniętą przez kosmki jelitowe. Zapamiętajcie więc, prawidłowy sposób to wymieszanie kurkumy w proszku ze szczyptą czarnego pieprzu i kilkoma kroplami oleju w letniej wodzie, mleku lub dodanie do potrawy. Wchłanialność może wzrosnąć kilkukrotnie, a nawet kilkudziesięciokrotnie. Pułapka druga, spożywanie na czczo dla lepszego efektu. Wielki błąd to niszczenie żołądka. Wiele osób ma głęboko zakorzenione przekonanie, że suplementy należy przyjmować na czczo, bo wtedy w żołądku nie ma nic innego, a wchłanianie jest najbardziej bezpośrednie i kompletne. Ta zasada może być słuszna w przypadku wielu substancji, ale w przypadku kurkumy jest to ogromny błąd. Kurkuma sama w sobie ma działanie drażniące na nasz przewód pokarmowy, zwłaszcza dla osób w średnim i starszym wieku, których ściany żołądka są bardziej wrażliwe. Jeśli spożyją ją Państwo na pusty żołądek, będzie ona bezpośrednio ocierać się o delikatną błonę śluzową żołądka. Wtedy pojawią się ból brzucha, nudności, zgaga i refluks. Co więcej, na czczo wydzielanie kwasu żołądkowego jest i tak wzmożone, co może zniszczyć część kurkuminy, jeszcze bardziej obniżając jej i tak już niską przyswajalność. To podwójna strata. Prawidłowe postępowanie jest dokładnie odwrotne. Należy ją spożywać w ciągu pół godziny do godziny po posiłku. Dlaczego? Ponieważ po jedzeniu w naszym żołądku znajduje się pokarm, który działa jak bufor, doskonale chroniąc błonę śluzową przed podrażnieniem. Co więcej, badania wykazały, że po posiłku aktywują się różne enzymy trawienne i żółć w jelitach, co pomaga osiągnąć maksymalną wydajność wchłaniania kurkuminy.
Przyswajalność może wzrosnąć nawet o dwa tysiące procent, czyli dwadzieścia razy. Różnica jest kolosalna, to jak porównywać jazdę traktorem do lotu rakietą. Dlatego proszę wyryć w pamięci te słowa. Spożywać po posiłku. Pułapka trzecia. Kurkuma to naturalny produkt, każdy może ją jeść. Bulac to igranie ze zdrowiem. To najniebezpieczniejsza i najbardziej śmiertelna ze wszystkich pułapek. Wiele osób myśli, kurkuma to przecież sproszkowana roślina, czysto naturalna, na pewno bezpieczniejsza niż chemiczne tabletki. Każdy może ją jeść i im więcej, tym lepiej. Błąd, wielki błąd. Poniższe pięć grup osób absolutnie nie może sięgać po kurkumę. Proszę potraktować to tak poważnie jak analizę wyników badań lekarskich i rygorystycznie sprawdzić, czy nie należą Państwo do którejś z tych grup. Kobiety w ciąży i karmiące piersią. Kurkuma ma działanie pobudzające krążenie i stymulujące skurcze mięśni gładkich macicy. U kobiet we wczesnej ciąży może to zwiększać ryzyko poronienia. W późnej ciąży może wywoływać niepotrzebne skurcze. Dla zdrowia i bezpieczeństwa przyszłego pokolenia prosimy o całkowite unikanie kurkumy w okresie ciąży i laktacji. Osoby z kamicą żółciową lub chorobami pęcherzyka żółciowego, kurkuma silnie stymuluje wydzielanie żółci. E, jeśli w Państwa pęcherzyku żółciowym znajdują się kamienie, tak gwałtowny wyrzut żółci może spowodować jego silne skurcze, e, wypychając kamienie do wąskich przewodów żółciowych i blokując je. Wywołuje to niezwykle silną kolkę żółciową. Mówi się, że ból ten jest gorszy od porodowego i może być zagrożeniem dla życia. Dlatego osoby z problemami z pęcherzykiem żółciowym nie powinny ryzykować. Osoby przyjmujące leki przeciwzakrzepowe rozrzedzające krew. Jeśli przyjmują Państwo leki takie jak aspiryna czy warfaryna, muszą Państwo wiedzieć, że kurkuma również ma silne działanie przeciwzakrzepowe. Przyjmowanie jej razem z tymi lekami podwaja efekt. To potężne połączenie przeciwko zdolności krzepnięcia krwi w organizmie, co znacznie zwiększa ryzyko krwawień. Nawet niewielkie uderzenie może spowodować duży siniak, a mycie zębów może prowadzić do niekończącego się krwawienia. Istnieje nawet y, ryzyko krwawień wewnętrznych. Jeśli planują Państwo y, jakikolwiek zabieg chirurgiczny, należy całkowicie odstawić kurkumę co najmniej dwa tygodnie przed operacją. Osoby z poważnymi chorobami przewodu pokarmowego. Jeśli mają Państwo zdiagnozowane wrzody żołądka, wrzodziejące zapalenie jelita grubego, zapalenie żołądka lub bardzo poważny refluks żołądkowo-przełykowy, Drażniące działanie kurkumy na uszkodzoną lub objętą stanem zapalnym błonę śluzową będzie jak sypanie soli na ranę. Nasilą się ból i dyskomfort, a stan chorobowy ulegnie pogorszeniu. Osoby ze stwierdzoną alergią na kurkumę lub imbir, chociaż zdarza się to rzadko, jest to możliwe? Jeśli po spożyciu kurkumy lub podobnych produktów wystąpią Państwa swędzenie skóry, rozległa wysypka, obrzęk warg, a nawet trudności w oddychaniu, jest to reakcja alergiczna. Należy natychmiast przerwać stosowanie i unikać jej w przyszłości. Dobrze, drodzy Państwo, na tym kończymy omawianie wszystkich sekretów kurkumy. Informacji było sporo, więc poświęćmy minutę na szybkie podsumowanie najważniejszych punktów. Po pierwsze, poznaliśmy pięć cudownych korzyści płynących z tego wszechstronnego produktu. Jest on super smarem dla naszych stawów, tarczą obronną przed nowotworami, sprzątaczem mózgu dla naszej pamięci, e, skutecznym pomocnikiem w stabilizacji poziomu cukru we krwi oraz ciepłym słoneczkiem rozjaśniającym nasz nastrój. Po drugie, zdemaskowaliśmy trzy najgroźniejsze pułapki związane z kurkumą. Nie można jej po prostu zalewać wodą, bo to marnowanie pieniędzy, należy ją łączyć z czarnym pieprzem i olejem. Nie można jej jeść na czczo, bo szkodzi żołądkowi, należy ją przyjmować po posiłku. I nie można traktować jej jak zwykłego jedzenia, myślę, że jest dla każdego. Po trzecie i co najważniejsze dla bezpieczeństwa, omówiliśmy pięć grup osób, dla których kurkuma jest absolutnie przeciwwskazana. Kobiety w ciąży, osoby z kamicą żółciową, osoby przyjmujące leki przeciwzakrzepowe, osoby z poważnymi chorobami żołądka oraz e, osoby na nią uczulone. Te pięć grup prosimy o powstrzymanie się i ostrzeżenie swoich bliskich, aby dla własnego zdrowia trzymali się od niej z daleka. Na koniec jeszcze trzy bardzo ważne przypomnienia, szczególnie dla seniorów. I zasada małych kroków. Bezpieczeństwo jest zawsze na pierwszym miejscu. Jeśli po analizie stwierdzą Państwo, że nie należą do żadnej z pięciu grup ryzyka i chcą spróbować korzyści płynących z kurkumy, proszę nie przesadzać i nie zaczynać od razu od dużych dawek. Sugeruję zacząć od jednej czwartej zalecanej dawki, a nawet mniej. Przyjmujcie ją przez tydzień, uważnie obserwując reakcję organizmu. Jeśli nie odczują Państwo żadnego dyskomfortu, można powoli, z tygodnia na tydzień zwiększać dawkę. To jak przechodzenie przez rzekę po kamieniach, powoli i pewnie. Dwa. Słowo lekarza jest najważniejszym drogowskazem dla Państwa zdrowia. Zanim zdecydują się Państwo na długoterminowe przyjmowanie jakiegokolwiek suplementu, zwłaszcza o tak wyraźnym działaniu jak kurkuma, e, gorąco i szczerze zalecam konsultację z lekarzem prowadzącym lub profesjonalnym dietetykiem. E, Szczególnie jeśli cierpią Państwo na choroby przewlekłe, takie jak nadciśnienie, cukrzyca czy choroby serca lub przyjmują na stałe kilka leków na receptę. Profesjonalista musi ocenić, czy suplement nie wejdzie w interakcję z lekami lub nie narobi bałaganu. Na wizytę u lekarza najlepiej zabrać ze sobą opakowanie produktu z kurkumą, który zamierzają Państwo kupić, aby lekarz mógł dokładnie zapoznać się ze składem i dawką. Tylko wtedy będzie mógł udzielić najdokładniejszej porady. Sen. Właściwe nastawienie, suplement to nie cudowny lek. Kurkuma jest wspaniałą rzeczą, ale ostatecznie jest tylko pomocnikiem na drodze do zdrowia. Absolutnie nie może zastąpić zdrowej diety, regularnej aktywności fizycznej i leków przepisanych przez lekarza. Proszę nie liczyć na to, że kilka kapsułek wyleczy wszystkie choroby i rozwiąże problemy raz na zawsze. Wyobraźmy sobie zdrowie jako stołek na czterech nogach. Te cztery nogi to e, racjonalne odżywianie, umiarkowana aktywność fizyczna, dobre nastawienie psychiczne i niezbędna opieka medyczna. Suplement diety jest co najwyżej poduszką na siedzeniu tego stołka, która sprawia, że jest wygodniej. Ale nigdy nie zastąpi żadnej z nóg. Nasze zdrowie to najcenniejszy skarb w jesieni życia. Wszystko, co wkładamy do ust, zasługuje na naszą największą ostrożność. Mam nadzieję, że dzisiejsze informacje okażą się dla Państwa naprawdę pomocne. Jeśli uznali Państwo ten materiał za wartościowy, prosimy o polubienie i udostępnienie go znajomym, którzy być może ślepo podążają za modą. Pomóżmy wszystkim być zdrowymi, unikać błędów i cieszyć się wysoką jakością życia na starość. Do zobaczenia w następnym filmie.